No zobaczymy, co z tego wyjdzie, no najwyżej popróbujmy kiedy indziej.
Hello? Hello, hello?
Okej. Witaj z powrotem. Mam nadzieję, że jesteś dzisiaj gotowy do ciężkiej pracy. O co chodzi z tym miejscem? A jak to o co chodzi? Nie, nic. Żadnych martwych dzieciaków, zero nawiedzonych robotów, żadnych strasznych błędów, które zamiatamy pod dywan. Hehehehe. Zdenerwowany śmiech.
Okay, so just to update you,
<laughs> Pisuary już rozwalone, tak.
there's been somewhat of an investigation going on. We may end up having to close for...
Tak, dobra, rozumiem.
I want to emphasize, though, that it's really just a precaution.
Czwartego dnia nie będzie.
It'll all get sorted out in a few days. Just keep an eye on things, and I'll keep you posted.
Okej. Zanim zapomnę.
There's been a slight change of company policy concerning use of the suit. Don't. The company has deemed the suits temporarily unfit for employees. I repeat, the classic suits are not to be touched, activated, or worn.
Okej.
That being said, we are free of life.
No. Tak, nie nosić kostiumów, tak dalej. <laughs> Upewnij się, że dzieci są szczęśliwe i żywe. Okej. Pamiętam motto easy. Kurczę! Musimy znaleźć tą pizzę za wszelką cenę. Czy mamy szansę coś znaleźć losowego? Ostatni raz spróbuję. Bo zmarnuję cały dzień, 20 tokenów. Czyli można tutaj znaleźć. Czytam czat, czytam co chwilę. Nie, bo już jest trzecia, no nie ma sensu. Spróbuj naprawić tą grę, bo coś tutaj się z nią... Dałeś maskę i przegrałeś. Czy ty czytasz w ogóle czat? Czytam. O, Jesus, to muszę sprawdzić. Nie, to ja nie chcę tutaj być, sorry, Matt. Można to naprawić? Nie da się, czemu? Okej. Okay. Damy Bonniemu łeb.
Creepy, no. Aż mnie ciarki przeszły.
I remember you.
Pamiętam cię, o Jesus! A co Chica powie? Teraz?
We haven't forgotten you.
Nie zapomnieliśmy cię. Wow!
We remember you.
Okej. Masakra. One są chyba na mnie złe o coś, za coś zrobiłem najwyraźniej. Co ja miałem jeszcze zrobić? Kibel rozwalony, sałatka u Foxy'ego. Wróćmy do tej sałatki u Foxy'ego. Jesus! Chociaż Foxy chyba też nie będzie chciał się ze mną zobaczyć. Jezu. Zniszcz bar z sałatkami. Może się zgodziłem, no, może dlatego. Jasna cholera, musiałeś to zniszczyć. Zwolniłbym cię teraz, gdyby ludzie właściwie to jedli. Przynajmniej nie zlifowałem Foxy'ego. Don't eat the fox. No one chyba wiedzą wszystkie. W kuchni się rozejrzę tą pizzą. O ile jeszcze zdążę.
Hello. I am the health inspector.
Inspektor zdrowia. Hej.
I want to inspect the pizzeria's health.
What?
On and on.
Okej. O nie! Znowu nas zamkną. Muszę wyrzucić wszystkie zepsute pizze. Cokolwiek się stanie, nie pozwól mu, żeby nas zamknął.
Is that man's headphone?
<laughs> Czy głowa tego człowieka to telefon?
That sounds like a health hazard. Especially for him.
To brzmi jak hazard zdrowotny. Specjalnie, wyjątkowo dla niego.
I saw a robot drip blood and mucus out of its mouth.
Widziałem, jak robot wypuszczał krew i Max? Chyba flaki to są ze swoich ust.
I saw Fredbear in the back.
Widziałem Fredbeara na zapleczu.
We told you guys to throw it in the bin.
Mówiliśmy wam, żebyście go wyrzucili.
I'm afraid I will have to fail you guys.
Chyba będziemy musieli was zamknąć. No wait, we can make a deal, okej.
Like what?
Możemy się dogadać. Attack the health inspector. Dam ci 50 fast tokenów.
Okay, sure, we have a deal.
<laughs> Dobra robota.
Jeżeli za pierwszym razem się nie uda, przekup inspektora zdrowia. Tak to szło?
You know.
Teraz mam jedną prośbę. Co? Aha, czyli muszę iść do biura, ale nie wiem, czy zdążę, cholera. Chciałem iść do kuchni. To jest kuchnia. Search the kitchen. Mam jedną próbę. Nie mam, dobra. Go to another room. Nama, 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 nama. Okej, nie wejdę tutaj. Tu się teraz przejdziemy. I trzeba go przywołać. Czemu mnie przyzwałeś? Wisisz mi przysługę. Okej.
You know.
Co chcesz? Chcę spotkać Scotta Cawthona. Chcę pogłaskać Dogo. Chcę promocję, chcę podwyżkę, chcę darmową sałatkę. Chcę zwifować w Lisa i nie zostać zwolnionym. Okej, niech będzie. A gadasz z nim. Okej. Co zrobiłeś Scottowi? Nic! <laughs> Żal. Nie. Okej. Otwieraj te drzwi. Fuck you! Ostatnia szansa. Albo włączę wyrzutnię rakietową. Okej, otwieram. Zobacz. Total Immunity? Mogłem? Niech włączę ten Rocket Launcher, powtórzę dzień. Jezu, serio! Serio mam miotacz rakiet! Jesus! Jakie chore. Co w ogóle? Powtórzymy ten dzień na szybko i spróbuję dostać tą nieśmiertelność. Kupię ten mikrofon i zobaczymy, czy będę mógł dać. O nie!
Hello.
O nie!
I am looking for a robot's mouth to shove my little brother's head into.
Szukam mordy robota, w którą mogę wsadzić małą główkę mojego braciszka.
Can you please direct us towards the nearest deadly robot?
Czy możesz nam wskazać miejsce pobytu najbliższego morderczego robota? Kusi, ej, kusi mnie! Ej, kusi mnie!
You're no fun.
Nieważne, okej. Dobrze ci poszło z tą sytuacją. To dwóch moich dzieciaków. Okej. Mike Junior już ostatnio miał trzy razy. Przeszedł przez trzy różne, co? Has already gone through three frontal lobes this week. Okej, dziękuję za te fast tokeny, super. To było dziwaczne, okej. Jakie zło. Ale mnie kusiło, żeby skazać tego najbliższego. Jakie zło, kurwa! No nie! A przez moje decyzje nie mogę naprawić The Happiest Day. Nie oszalałem przez muzykę, one wiedzą, że się zgadałem z Purple Guyem i dlatego nie mogę naprawić The Happiest Day. Mam zablokowane przez to dobre zakończenie. Myślę, że koleś od inspekcji nas już nie spotka tym razem. Tak coś mam takie przeczucie. <laughs> Oh my god. Stary O'Donnell znalazł kamerę. Hej, jak tam leci? My god. Przywołaj Phone Guy'a. Depart from here, fool demon. Nie, dobra. Jakie jest znaczenie życia? Różne dla każdego. Dla ciebie to jest bycie dobrym pracownikiem oczywiście. Dla mnie to posiadanie głowy jako telefon i brzmienie jak Vince Gilligan. <laughs> Serio? Serio? Trochę no nie, teraz mi to nie. Nie, teraz mi to nie wyjdzie z głowy. Czy to jest ten Vince Gilligan, o którym myślę? Tak, to jest ten. Twórca Breaking Bad. Jesus, nie, to mi z głowy teraz nie wyjdzie. O! Tell me about Dave! Uuu, tu jest tego więcej. Dobrze. Jest jednym z naszych pracowników, głuptasie. Właściwie jest dość creepy cały czas mówiąc old sport. Zbyt często.
Jestem na 70% pewien, że to jest Kiddie Strangler. Tak naprawdę. Okej, co tutaj jeszcze może być, bo tutaj nie mam więcej pytań. Świetnie, dobra. Nie. <laughs> Oczywiście sobie poszedł w pizdu. Oczywiście jak takie pytanie zadam, to oczywiście, że sobie pójdzie w pizdu. Nie mam co robić tutaj, nie wiem. Teraz już zakończenia nie zmienię, od Dogo leży. Och, look, Dogo, how cute. Au. Widziałeś policję? Ale to coś pominąłem. No nic się nie stało. <laughs>
You know.
Przestań szerzyć histerię albo skończysz jak... Co? Dobra, zobaczymy się potem. Okej. Jest czwarta, przejdźmy się jeszcze do safe roomu. Zobaczymy, czy tam kogoś spotkamy. O, policja.
Hey, mind if I have a word with you?
Ale rzeczywiście, panie władzo.
I'm a member of the Denver Police Department.
Okej.
We're here conducting an investigation.
Spoko, żaden problem.
You see, 5 local kids have gone missing. This is the last place they were seen.
5 dzieciaków zaginęło. Ostatnio widziano ich tutaj, spoko.
I want to know if you saw anything unusual.
Aha, unusual na fioletowo, czy widziałeś coś? Niewiele poza dziwacznym klientem.
Fine, see you.
Do zobaczenia, okej. So, naprawdę jest dochodzenie dziwne. No nie, bo naprawdę kuźwa dziwne, jak spotkałeś się z gościem, który cię prosił, żebyś przyprowadził 5 dzieci i zamordował. Faktycznie dziwne, że jest dochodzenie policyjne w tej sprawie. Ekstremalnie dziwne. Zapisz grę, niech będzie. Nie zakładamy kostiumu dzisiaj. Nie mam co robić. Nie mamy kostiumu, więc możemy pójść do łazienki się wylać. Dobranoc, Zalieł. Zrób siusiu. Because I can. Ding dong.
Brzmiało bardziej, jakby prysznic brał. No bo może długo trzymał, no skąd wiesz? No może miał bardzo mocną potrzebę i dlatego poszedł i... Pff, nigdy tak nie miałeś? Żegnasz się z Phone Guyem, nie widziałeś dzisiaj fioletowego człowieczka, jutro będzie inny dzień, no standard. Okej, uratuj Freddy Fazbender od policji. Witam, panie Carlton. Fredbear tutaj idzie. Ścikał całe 30 minut, o Jezu, faktycznie. A pójdę w inną stronę, ujdź w zad. O Jezu, jak się wystraszyłem tak. Dobra, może po prostu idźmy za nim. A może nie. Ten jeden kibel rozwalony. Co on ćwiczy? On użył kostiumu i... Nie mogę pozwolić im znaleźć ten kostium, nie tym razem. Jutro rano ten pokój zostanie zamknięty razem z tym kostiumem w środku. Teraz wszystko zależy od ciebie, Scott. Yeah. Trzeba zacząć robotę. No będzie świetnie, zamknięte, tak, wiemy. Spróbuj się włamać, nie potrafisz tego właściwie. Dobra, wróć do domu, nieważne. Niech będzie, ostatni dzień. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Czy zrobisz jeszcze dzisiaj bad ending? Ludzie, ta gra ma 18 endingów. Zrobiłem minigry z Fredbearem, więc może coś z Fredbearem wyjdzie. Tomorrow is another day na fioletowo, czyli dzisiaj jest ten dzień, kiedy już wszystko się rozstrzygnie.
What?
Pick up the facts, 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 pick up.
Co właściwie? Hej! Ty! Postaw Foxiego do cholery na podłogę.
Grand Canyon, Grand Canyon, Grand Canyon, Grand Canyon.
<laughs> Jar! <laughs> Boże, te głosy. Te dialogi tutaj tych syntezatorów są wyjebiste. Tak, zapisz, no co mamy do roboty.
Hello? Hello, hello?
Hello! Okej. Ostatni event przed tym, jak nasza miejscówka zostanie zamknięta na zawsze. Pamiętasz strój Coolcata? Nie zamknąłem go razem z tym innym. Jest w zamkniętym pokoju z Fredbearem, o którym ci wspominałem w dniu pierwszym. Musisz zabawić urodzonego chłopca. Pokój jest otwarty, więc możesz iść i założyć cholerny strój. A tam jest Fredbear. Będzie O nie, i rad! Okej, widziałeś tu gdzieś policję? Tak. Okej, więc załóż kostium, pomogę ci. Widzisz? Idealnie. Czy tak nie jest znacznie lepiej? Nie. Tak, świetnie, dobrze. <laughs> Idź i zabaw urodzonego chłopaczka pracownikom. Niezła impreza, ale coś wydaje się nie tak. Yeah. Do the... Yeah. <laughs> Do the... Nie. Okej, zrobić przejście dla... Znowu ten <laughs> typ. The birthday boy! What the fuck? To nawet nie jest dzieciak. Chwila, moment. To jest...
Police. Get on the ground.
It gets me every time. Jak wejście tej policji, to dramatyczne pff, i ten syntezator taki bez emocji. Police. <laughs> Ja taki ja pierdzielę.
We've finally
Złapaliśmy mordercę.
This entire party was a sting operation to lure you into the open.
Błąd. Ta cała operacja polegała na tym, żeby wyciągnąć cię
Mr.
do nas.
Cawthon gave us a pretty good Tip.
Pan Cotton dał nam dość niezłą wskazówkę. No to słabo, wężowaty.
Yeah, this must suck.
No to musi
Come quietly and we won't have to wrestle you.
być słabe. Okej, come quietly.
What was that?
Fredbear? Co to było?
Is that a lion?
Czy to lew? Nie. Coś dużo, dużo gorszego. To Fredbear! <laughs> O tak! To jest dobre zakończenie, to jest zakończenie, które chciałem zobaczyć. Jest dobrze.
I demand the flesh of virgins.
I demand the flesh of virgins! O tak, tak! Nie, tylko nie moja twarz! Że co, ja byłem prawiczkiem? O cię w chuj. Oh god. Zrąbaliśmy dobre zakończenie, ale dostaliśmy zakończenie z Fredbearem. Więc lepiej trafić nie mogłem. Zrobienie tej minigry było najlepszą decyzją ever. Ja stwierdzam, że następnym razem jak zrobię streama, poświęcimy jeszcze godzinę na zrobienie dobrego endingu i zrobię dobry ending. Będzie dobry ending. Mogłeś skorzystać z usług Mata. O nie, o nie, o nie, o nie, o Jezu. Kto to Fredbear? Fredbear is beauty, Fredbear is grace. Tyle ci powiem. Tyle.
I am Fredbear. I am Fredbear. Flesh and virgins. Flesh and virgins. I demand the flesh and virgins. Flesh and virgins. Flesh and virgins.